Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Fotoforma. W tym materiale chciałbym Wam przedstawić filtry od marki U R T H. Te filtry od jakiegoś czasu są dostępne w sklepie Fotoforma. Ja też już od jakiegoś czasu mam okazję je testować i w tym materiale powiem Wam, co o nich sądzę. Zapraszam do oglądania. W tym materiale skupię się na filtrach kołowych, ale producent ma w swojej ofercie też filtry prostokątne i uchwyty do nich, więc jeśli chcecie, to dajcie znać w komentarzach pod tym materiałem, to przygotuję też, e, film o tamtych filtrach. E, jeśli chodzi o same filtry od U R T H, to są one dostępne w dwóch wersjach. Pierwsza wersja, taka standardowa, ma brązowe opakowania, ja ich tutaj nie mam. E, mam filtry w drugiej wersji, czyli takiej bardziej profesjonalnej, która jest w takich szarych pudełkach i jest oznaczona plusem. I czym się różnią te dwie serie? Ta seria podstawowa w tych brązowych opakowaniach, e, ma osiem takich specjalnych warstw, e, nanopowłok, które chronią przed refleksami, poprawiają jakość obrazu, też dzięki nim łatwiej się takie filtry czyści i tam tych warstw jest osiem, a w tych bardziej zaawansowanych tych warstw jest aż dwadzieścia, więc generalnie powinny one dawać jeszcze lepszą jakość obrazu. Ja testowałem tylko, e, te filtry z tej lepszej serii. E, filtry oczywiście możemy kupować, e, pojedynczo, wtedy przychodzą one do nas w takich opakowaniach, mm, a sam filtr jest w takim fajnym metalowym pudełku, który dobrze zabezpiecza go podczas transportu, też zajmuje mało miejsca, naprawdę jest to fajnie wszystko, e, wykonane. No i też w zestawie do każdego z tych filtrów dostajemy taką ściereczkę do czyszczenia, też jest to miły dodatek ze strony producenta. E, no ale standardowo filtry możemy kupować pojedynczo, a to, co mi się podoba w U R T H, to że też dostępne są takie zestawy filtrów, które są właśnie w takich większych, y, okrągłych opakowaniach. E, no i to jest ciekawe rozwiązanie, bo możemy sobie kupić od razu cały zestaw dostosowany do, e, naszego typu fotografii. Są zestawy do fotografii natury, takie zestawy podstawowe, e, no i też tam mamy różnego rodzaju filtry od razu w jednym zestawie i to jest fajne rozwiązanie. E, to, co mi się też podoba, to kiedy kupimy taki zestaw filtrów, e, to one mają w zestawie też takie nakręcane, e, metalowe osłony, dzięki czemu nie trzeba ich transportować w dodatkowym pudełku, tylko nakręcamy sobie taki metalowy dekielek z jednej strony i z drugiej strony i możemy dzięki temu kilka filtrów transportować w tak małej formie, no bo normalnie filtry przychodzą do nas zazwyczaj w takich plastikowych pudełkach, one zajmują więcej miejsca, szczególnie kiedy mieli, mamy kilka filtrów, a tutaj widzicie, mogę mieć cały zestaw filtrów i w takiej formie schować sobie to do kieszeni, bo one są zabezpieczone tutaj z przodu i z tyłu tym metalowym dekielkiem. W łatwy sposób wyciągać w plenerze, e, nakręcać, odkręcać, to jest super, e, wygodne. No i ten zestaw, który ja mam tutaj, to jest zestaw dedykowany do fotografii natury i w jego skład wchodzą cztery filtry. Filtr U V, filtr polaryzacyjny, filtr N D sześćdziesiąt cztery i filtr, e, połówkowy N D osiem. I teraz pokrótce powiem Wam, do czego te filtry służą. E, no po pierwsze mamy tutaj E, U V-kę. U V-ka no w zasadzie w dzisiejszych czasach służy tylko do tego, żeby sobie zabezpieczyć przednią soczewkę przed uszkodzeniami. E, no i w zasadzie do niczego więcej ona nie służy, ona nie daje nam żadnych efektów na zdjęciach, więc jeśli chcecie po prostu chronić swoją przednią soczewkę, no to takiej U V-ki, e, używamy, żeby jej nie porysować. Następnie mamy filtr N D sześćdziesiąt cztery. No i to jest filtr, który pozwala wydłużyć czas naświetlania aż sześciokrotnie. O sześć E V możemy wydłużyć czas naświetlania, dzięki czemu możemy na przykład rozmyć wodę, która płynie w potoku, albo rozmyć chmury, które dosyć szybko, e, idą po niebie. E, możemy takie efekty w fotografii krajobrazowej, mm, osiągać. Ja zazwyczaj preferuję filtry N D tysiąc, które pozwalają wydłużyć czas aż o dziesięć E V. Tutaj jest sześć, co w wielu przypadkach może być wystarczające, ale ja do takiego swojego, powiedzmy, wymarzonego zestawu dołożyłbym jeszcze do tych filtrów, e, ten filtr, e, N D tysiąc. No nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taki filtr sobie dodatkowo dokupić, też podłączyć go tutaj z tymi dekielkami i mieć po prostu jeszcze większy, e, zestaw. Następnie mamy filtr polaryzacyjny. On pozwala, e, zredukować odbicia na przykład od powierzchni wody, ale też zwiększa nasycenie i kontrast na zdjęciach. Chmury są na przykład takie bardziej kontrastowe, więc jest to filtr, który bardzo się przydaje w fotografii krajobrazowej. Wielu fotografów używa go praktycznie cały czas. Takim filtrem oczywiście trzeba kręcić, on tutaj ma regulację i patrzymy się po prostu na ekran bądź wizjer w naszym aparacie i sprawdzamy, czy ten efekt jest, y, odpowiedni. Ja w tym materiale oczywiście pokażę Wam przykładowe zdjęcia wykonane za pomocą, e, takich filtrów, żebyście zobaczyli, jak ten efekt wygląda. Więc to jest kolejny filtr w tym zestawie. E, no i ostatni filtr jest, myślę, najciekawszy, bo jest to filtr, filtr dosyć rzadko, e, spotykany. Jest to filtr N D osiem, e, połówkowy, ale w wersji kołowej. E, do tej pory zazwyczaj takie filtry były sprzedawane w wersjach prostokątnych, e, na te specjalne uchwyty, no bo to jest powiedzmy wygodniejsze, bo mamy większy zakres regulacji, możemy przesuwać góra, dół, gdzie to przejście ma, e, być. I ja też zazwyczaj w swoich jakichś poradnikach fotografii krajobrazowej polecałem bardziej te filtry prostokątne. Natomiast widzę też zastosowanie dla takiego filtra kołowego, dlatego że tutaj zostało to zrobione w przemyślany sposób, bo po pierwsze to przejście nie jest na środku kadru, tylko jest tak w dwóch trzecich, więc możemy kadrować na zasadach złotego podziału. Nie mamy tak dużej regulacji jak w filtrach prostokątnych, nie możemy ustawić, gdzie dokładnie to przejście ma, mm, przechodzić, e, no ale mamy je w dwóch trzecich kadru, co w wielu przypadkach nam się sprawdzi. E, no i mamy też możliwość pochylania tego filtra, e, na boki, więc też możemy sobie to regulować na przykład do, e, linii horyzontu, do jakichś gór. Jeśli chcemy na przykład tylko część kadru sobie przysłonić, to nie ma z tym, e, problemu, możemy go na boki pochylać. E, no i ten filtr na pewno zajmuje mniej miejsca niż taki zestaw filtrów prostokątnych, jest wygodniejszy, e, w użytkowaniu, więc też jak najbardziej jest dla niego zastosowanie. Takie filtry prostokątne, połówkowe, szare dali będą bardziej uniwersalne, ale tak jak mówię, taki filtr myślę, że mm, może się wielu osobom przydać i jest po prostu szybszy i wygodniejszy niż taki zestaw filtrów prostokątnych, które też dużo łatwiej jest uszkodzić w transporcie, dużo dłużej się to wszystko zakłada, ustawia, a taki filtr możemy szybko sobie nakręcić i już robić zdjęcia, więc całkiem fajnie jest to, e, rozwiązane. E, no i to jest ten pierwszy zestaw filtrów, które są klasycznie nakręcane na obiektyw, no tak jak to zazwyczaj w filtrach bywa. Ale teraz pokażę Wam drugi zestaw, który moim zdaniem jest jeszcze ciekawszy. W skład drugiego zestawu filtrów wchodzą filtry U V, N D tysiąc, N D osiem i filtr polaryzacyjny. Natomiast tutaj największą różnicą, która jest, to jest to, że to są filtry mocowane magnetycznie i to jest dla mnie rzecz niesamowicie wygodna. Odkąd używam takich filtrów, to nie bardzo wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, powrót do takich klasycznie nakręcanych filtrów, bo jest to jeszcze szybsze i jeszcze wygodniejsze. Tutaj również mamy w zestawie te metalowe dekielki, natomiast one się tutaj trzymają magnetycznie, więc bardzo szybko można je zakładać i ściągać. No i w jaki sposób mocujemy to do naszego aparatu? Mamy dwa sposoby. Pierwszy z nich to mamy taki po prostu adapter, czyli pierścień o określonej średnicy. Wybieramy oczywiście taką średnicę, jaką mamy w naszym obiektywie. Ja tutaj mam swój obiektyw osiem dwadzieścia pięć, który ma średnicę siedemdziesiąt dwa. Nakręcam ten pierścień i on mi już umożliwia mocowanie do niego filtrów magnetycznych. On jest bardzo wąski, więc powinien zapobiegać winietowaniu. Generalnie te filtry, przynajmniej na moim obiektywie, nie winietują, kiedy montuję jeden filtr. Natomiast w przypadku założenia już dwóch filtrów ta winieta się pojawia, no ale to jest jak najbardziej normalne w przypadku tak szerokokątnego obiektywu. Nawet jeśli te ramki w tych filtrach są bardzo wąskie, to i tak jeśli założymy takich filtrów kilka, no to to winietowanie się po prostu pojawi. No i kiedy mam założony ten adapter, to widzicie, przykładam tylko filtr polaryzacyjny i jest on założony. Chcę przy-, założyć jakiś inny filtr, przykładam, załóżmy filtr N D osiem, też jest on założony. No jest to bardzo wygodne, a kiedy chcę transportować, zabezpieczyć całość, no to zakładam sobie ten magnetyczny dekielek i w takiej formie to wszystko mogę bezpiecznie transportować, nic mi się tu nie porysuje. Jak widzicie, to się trzyma naprawdę dobrze, te filtry magnetyczne nie odpadają, nawet przy jakimś tutaj uderzeniu nic się nie dzieje, więc ja, ja bym się specjalnie nie bał ich używać, że gdzieś tam mi one odpadną i się rozbiją. To działa naprawdę fajnie, no i właśnie jest niesamowicie e, szybkie. E, drugim sposobem na mocowanie tych filtrów e, jest założenie filtra U V, który jako jedyny z tych filtrów ma też normalny gwint, nie tylko to mocowanie magnetyczne, bo te pozostałe filtry mają tylko takie mocowanie magnetyczne, nie mają takiego klasycznego gwintu. Natomiast tutaj producent przemyślał to, że wiele osób używa U V-ki jakby cały czas, cały czas sobie zabezpiecza tą przednią soczewkę, więc filtr U V nakręcamy sobie normalnie do obiektywu i do niego możemy dokładać dodatkowe filtry, na przykład filtr polaryzacyjny albo filtr N D tysiąc, no jaki tam potrzebujemy, to możemy sobie go po prostu dołożyć, jak widzicie, szybko do tej U V-ki. Jeśli nie ma tutaj tego dodatkowego adaptera, są tylko dwa filtry, no to z tego co widzę teraz, to ta winieta się tutaj nie pojawia. Dopiero kiedy mam jeszcze dodatkowy ten adapter i chciałbym jeszcze dwa filtry założyć, to już na moim obiektywie winietowanie widać. Natomiast jeśli założę po prostu U V-kę i dołożę jeden filtr, to tej winiety nie ma. No ten problem winietowania to oczywiście dotyczy szerokokątnych obiektywów, na jakichś teleobiektywach to raczej nie będzie w ogóle z tym problemu. Natomiast jeśli chcecie używać U V-ki, dokładać filtry magnetycznie, to tutaj przynajmniej w przypadku ośmiu milimetrów na cztery trzecie, czyli szesnastu milimetrów na pełną klatkę, to winietowanie nie powinno się pojawiać. No i tutaj też producent zaleca, żeby tej U V-ki nie mocować do tego adaptera magnetycznego. Ona się tutaj trzyma, ale trzyma się słabiej, więc jeśli chcemy używać U V-kę, to zakładamy samą U V-kę i do niej dopiero doczepiamy te filtry magnetyczne. Jeśli nie chcemy używać U V-ki, to zakładamy adapter i dopiero do niego filtry. Nie dokładamy U V-ki na ten adapter. To jest zalecenie producenta i tak to po prostu działa e, najlepiej. Więc e, no, to rozwiązanie jest moim zdaniem mega wygodne, mega szybkie i naprawdę polecam Wam te filtry magnetyczne. No a teraz jeszcze kilka słów o filtrach, które wchodzą w skład tego zestawu. O U V C i filtrze polaryzacyjnym już mówiłem, więc nie będę się tutaj powtarzał. Do tego mamy filtr N D tysiąc, który właśnie moim zdaniem jest najlepszym filtrem do fotografii krajobrazowej, jeśli chcemy mocno wydłużać czas naświetlania, bo on pozwala właśnie aż o dziesięć E V ten czas wydłużyć. Jeśli macie mieć jeden gęsty filtr szary, to ja właśnie zazwyczaj polecam N D tysiąc, bo ten efekt jest już po prostu mocny i w większości przypadków nam pozwoli na przykład rozmyć chmury, czy właśnie rozmyć wodę w słoneczny dzień. Filtr N D osiem, który tutaj jest, to on pozwala wydłużyć czas o trzy E V, więc to nie jest zbyt duży wynik, czasami może pomóc, na przykład przy filmowaniu, jeśli chcielibyśmy lepiej dostosować czas naświetlania do danych warunków. Natomiast ja na przykład w tym zestawie wolałbym zamiast pełnego filtra N D osiem mieć filtr połówkowy N D osiem, ten z tego drugiego zestawu, i to byłby dla mnie wtedy taki zestaw idealny do fotografii krajobrazowej. No ale tu no, nie ma zestawów idealnych, zawsze jakąś jedną tam rzecz bym w nich wymienił na inną, żeby jeszcze lepiej to działało. Natomiast tak jak mówiłem, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kupić sobie taki zestaw i dokupić jeszcze jeden filtr osobno. Te filtry magnetyczne też sprzedawane są osobno, pojedynczo, więc można sobie taki zestaw rozbudowywać i po prostu dopasować go do swoich potrzeb. U R T H oprócz tych najbardziej popularnych filtrów ma też w swojej ofercie takie filtry bardziej specjalistyczne. Ja tutaj mam dwa takie filtry. Jeden z nich to jest filtr Night do fotografii nocnej. On pozwala zredukować zanieczyszczenie światłem, czyli na przykład takie żółte zafarby, które mogą nam się pojawić na niebie od jakichś miast czy, czy oświetlenia ulicznego. To taki filtr pomoże nam zredukować. Dobra rzecz właśnie do fotografii nocnej. A drugim filtrem, z którego korzystam, jest filtr N D ze zmienną gęstością. To jest filtr od N D sześćdziesiąt cztery do N D tysiąc, którego używam do filmowania. Tego filtra nie, po, nie polecam używać do fotografii krajobrazowej, dlatego że taki filtr działa na takiej zasadzie, że są to tak naprawdę dwa połączone ze sobą filtry polaryzacyjne i kiedy będziemy robić zdjęcia na szerokim kącie, to mogą pojawić się takie plamy na niebie, w jednym miejscu taka po prostu ciemniejsza plama i nie wygląda to zbyt atrakcyjnie, więc lepiej takiego filtra używać do filmowania, wtedy ten efekt nie jest tak widoczny. No jest to rzecz bardzo uniwersalna, bo pozwala nam dostosować czas naświetlania przy filmowaniu do danych warunków, więc nakręcamy taki filtr i możemy sobie regulować za jego pomocą ekspozycję, nie zmieniając co chwilę filtrów szarych, tylko zakładamy jeden i możemy nim kręcić i, i tą gęstość sobie regulować, więc przy filmowaniu to jest rzecz niezbędna i bardzo fajnie mi się to sprawdza. Widziałem, że też w ofercie są jakieś inne filtry typu filtry mist, takie, które pozwalają trochę jakby zmiękczyć obraz, one fajnie się sprawdzają w fotografii nocnej, światła uliczne są takie bardziej miękkie, lepiej to wygląda, robi to taki efekt po prostu takiego delikatnego, powiedzmy, zamglenia na zdjęciach. Niektórzy używają też filtrów mist do fotografii portretowej, więc to jest też taki rodzaj filtrów, który znajdziemy w ofercie U R T H. Widziałem, że też są jakieś takie filtry gwiazdkowe, które odbicia światła, punkty światła nam zamieniają w takie gwiazdki, więc jest, jest też trochę takich bardziej specjalistycznych filtrów, no ale ja tutaj mam te, które mi się przydają właśnie w fotografii krajobrazowej czy podróżniczej. Jeśli chodzi o samą jakość tych filtrów, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Nie widziałem żadnych zafarbów, żadnych blików, odbić. To wszystko działa świetnie i jakościowo uważam, że jest to bardzo wysoka liga i ja no, nie zauważyłem żadnych niepożądanych skutków używania tych filtrów. Jedyne co to, tak jak mówię, jeśli założycie kilka filtrów na obiektyw szerokokątny, to może się pojawić winietowanie, ale to jest standardowe jakby u każdego producenta. To po prostu wynika z tego, że te ramki w końcu zaczną nam wchodzić w kadr, te ramki tych filtrów. Ale jeśli chodzi o samą jakość, to tutaj jest naprawdę świetnie. Teraz pokażę Wam zastosowanie niektórych z tych filtrów. Na początek filtr polaryzacyjny. Mam już teraz nakręcony filtr i zobaczcie na ekranie, w jaki sposób mogę zredukować odbicia na tej wodzie. Teraz filtr nie działa, a teraz redukuję sobie te odbicia i są one zdecydowanie mniej widoczne. Teraz mamy odbicia, a teraz są one zredukowane. Oczywiście maksymalnie ich nie usuniemy, one zawsze jakieś tam zostaną, no ale są one zdecydowanie yy, mniejsze, jeśli skręcę ten filtr, więc jest to bardzo wyraźnie widoczne. Oczywiście zobaczycie teraz zdjęcia, które tutaj wykonam na ekranie. Teraz założę filtr szary połówkowy i jeszcze na jego przykładzie pokażę Wam, jak te filtry działają. Mam już założony i ustawiony filtr szary i on faktycznie w tych warunkach bardzo pomaga, bo mamy dzisiaj dosyć takie jasne, jednolite chmury. Jeśli ja teraz przekręcę go jakby w dół, to widzicie, że no to niebo jest praktycznie białe, a przekręcę teraz działanie filtra na niebo i faktycznie pojawiają się tam detale, wygląda to dużo lepiej. Ja oczywiście zrobię teraz zdjęcie z filtrem i bez filtra i zobaczycie teraz też te zdjęcia na ekranie. Na koniec jeszcze zestaw czyszczący chciałbym Wam pokazać, no bo warto dbać o, o czystość tych filtrów, żeby one nam długo służyły i się po prostu nie porysowały. No i w ofercie U R T H też są takie zestawy w takim fajnym, miękkim pokrowcu, zamykanym magnetycznie. Mamy tutaj pędzelek taki do czyszczenia, mamy taką gruszkę, żeby sobie zdmuchnąć jakieś zanieczyszczenia. Mamy oczywiście ściereczkę z mikrofibry, taką większą niż ta, która jest w zestawie do samych filtrów. No i mamy też taki płyn do czyszczenia optyki, jeśli gdzieś tam podotykamy tego obiektywu, on będzie tłusty od naszych palców i ciężko będzie to usunąć po prostu ściereczką, no to e, można użyć takiego płynu. On jest specjalnie zaprojektowany tak, żeby krzywdy tym filtrom e, nie zrobił, więc taki zestaw czyszczący też zawsze warto e, w swoim ekwipunku e, mieć. Więc jeśli chodzi o te filtry, to tyle. E, mi się z nich korzysta bardzo dobrze. Może ta firma nie jest jeszcze jakoś bardzo rozpoznawalna na polskim rynku, ale myślę, że to się zmieni, bo robi produkty naprawdę dobrej jakości, wszystko jest dopracowane, nawet te pudełka są ładne i po prostu robią dobre wrażenie. Fajne są te wszystkie opakowania na te filtry. Moim faworytem tutaj są zdecydowanie te filtry magnetyczne, które są najszybsze i najwygodniejsze jak dla mnie, a jeśli ktoś woli klasykę, no to te nakręcane też w ofercie U R T H znajdziecie. Sprawdźcie pełną ofertę tych filtrów na stronie Fotoformy, tam macie pełen przekrój, czy średnic, czy rodzaje filtrów, więc zajrzyjcie na stronę, a my się widzimy niedługo w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, cześć!